Witam w dzisiejszym odcinku gramy z Pandą w Callin' the Shots. I to na razie tyle, co mamy na dzisiaj w planach. No, jak widzicie, tutaj jesteśmy, zaraz lecimy kamień, papier.
Tak jest.
A może Szangaj Szek zagramy.
Szangajszek? Dobra.
Dawaj. Szangaj Szek. Dobra.
To nie, to było raz, dwa, raz, dwa.
No.
No.
<laughs> Szangaj Szek. Dobra, panda zaczyna.
To ja zadaję Gackowi umbrellę pod spajna. Na chillku.
To ja zadam pandzie, tak chillowo myślę, zaczniemy. Może bri przez kąt zrobisz.
Dobra.
Pięknie.
To teraz Gacek zrobi to samo co ja. Bridge skąd?
Będzie Rillard.
Yes.
To panda będzie miał zrobić kicklessa pod quarter.
No. Okej.
Ładnie, ładnie.
To jako iż Gacek jest dobry w jednym pewnym triku,
Że co mi chyba zadasz.
whip finger przez kąt.
Tak myślałem. Znaczy. To ja zadam pandzie, nie wiem. Skoro takie triki, to niech panda zrobi inwarda przez kąt.
Dobra.
Ładnie.
Szybciutko, sprawniutko. Podwyższmy trochę poziom teraz.
Ja wiem, co mógłbyś mi zadać, <laughs> ale ja mogłem tego nie wkleić, ale nie powiem, co mam na myśli.
Dobra, ja zadaję Gackowi dono przez kąt.
No właśnie o tym myślałem.
<laughs> Pierwsza próba.
O to... Widzisz?
Ajajaj. O, jestem dobry.
Najlepszy w sumie gramy.
Możemy na 3. No w sumie to jest tylko Callin' the Shots. Gramy w C, A, L, L. 4 literki. 3 próby na zrobienie triku. Oj, oj, oj.
<laughs> Nie umiem co na przykład.
No, mamy pierwszą literkę.
To ja zadam pandzie. Skoro pana też tak chce mocniej, to może heel kicklessa na to, że panda spróbuje.
No dobra, niech będzie.
O, robiłeś to?
Chyba.
Dobra, było.
Zaliczamy to?
Zaliczamy.
Mało miejsca na odjazd jest.
No nie dziwię się, i tyle tam ślisko. Wstaliście
Dobra. To ja teraz Gackowi zadam. Co by tu zadać? O, zrobiłeś już to dzisiaj.
O nie, a tak myślałem teraz.
Umbrelę pod duży. No, no, no.
Brawo, zapamiętaj.
To było dobre. No, ostatnia próba.
Już dziwnie idzie jakoś.
Postarać się trzeba. Kurde, sketchy readu bym dał.
Co tu się dzieje? No, chyba.
No to było odjechane, ale jest ślisko ogólnie i no ciężko jest odjeżdżać tutaj.
No. No.
No i pięknie. Ładnie, ładnie. Teraz, co ty mi zadajesz?
Ja ci zadam. Patrz. O, to ty masz zrobić.
Już się boję.
Fingerka na duszy.
Whip fingera na duży.
Nie robiłeś to od dawna, ale robiłeś to oryginalnie przede mną, więc chcę zobaczyć, czy dalej kleisz.
No teoretycznie tak.
Ciesz się, że nie zdałem na mały bęk.
No cieszę się fest.
No, bo mały bęk tylko ja tam kleiłem ogólnie Whip Fingera. Ładnie.
Moje paluszki.
Ała, ale dobra, zrobiłeś.
Prąd mi przyszedł po całych palcach. Po wszystkich w jednej ręce.
Słabo.
Ale zrobiłem.
Ale zrobiłeś. To potem na mało może.
Tak dla wyjaśnień nie robiłem tego triku przez może 2 lata. <laughs> Tak żeby go faktycznie zrobić.
No.
I to jest mój pierwszy raz od tego czasu. Dobra. Pomyślmy chwilkę, co by tutaj zadać. Ja myślę,
Co ty mi zadasz?
że umbrellę na mały bęk.
No jasne.
No. Pięknie z pierwszej.
Mówiłem, że średnio.
Ładnie, ładnie.
Byś nie wywalił teraz. Ja znam pandzie trika. Może dekadę w mały bęk byś spróbował.
W mały? No dobra.
Ładnie.
Przyjemne. Dobra, Gacuś.
Tak.
2.7 whipa bym chciał zobaczyć.
O nie.
Ładnie z pierwszej.
To umiem. To ja ci zadam.
No, to dobrze.
Może ty byś zrobił może 3 kila do małych?
O kurde. Dobra.
Może mogę zmienić, mogę zmienić.
Nie no, nie ma wymówek. Bez wymówek trzeba robić.
Dobra. Było.
Było, no z pierwszej próby ja to biorę.
Było na dzień na deku, odjechałeś, więc no było.
Dobra, gacuj się. Przejdziemy teraz w inną płaszczyznę.
Ja jeszcze boję. No.
Dawaj finger flat.
Okej. Dobra, w sumie praktycznie idziemy teraz dosłownie na płaszczyznę, w sumie, to jest płasko.
A? Ja mam 10 tysięcy IQ.
Chyba na minusie mamy.
Nie. Skubany ma to z pierwszej.
To niech panda zrobi to samo. Było, zbijałeś na deku, zaliczamy.
A ja bym poprawił. Dla widza poprawię.
O, było ładnie.
No. Teraz się postarałem. Zejdę z tego światła, bo będę naświetlony. Hu, hu, hu.
Panda bez filtra. Tutaj panda z filtrem.
Co by tu zadać? Zostańmy przy flacie.
No ja już chyba wiem, co ty mi zadasz. Się domyślam.
I spróbuj może
Dobra, to chyba nie będzie to, co myślę. Chyba że jednak.
Opobri.
Dobra, niech się będzie. Myślałem, że ci klasa mi zadasz.
No, myślałem nad kiklesem, ale Opobri wiem, że umiesz. I dobrze robisz.
Umiem, nie umiem, nie mam z każdej to.
No ale bardzo dobrze robisz z każdej.
Nawet nie z pierwszej, na tym jeszcze z pierwszej nie zrobiłem.
Z każdej próby dobrze robisz, masz 3 w sumie nawet. No, ja nie wiem, dlaczego ty tego nie wklejasz z pierwszej.
Było to?
No. Nie wiem, musimy chyba zobaczyć nagranie.
Zobacz nagranie. Widzieliśmy nagranie, zlądowałem tak o pobri i zrobiłem tak. No, nie zrobiłem.
Nie zaliczamy, ale dajemy możliwość. Możemy dać sketch readu w sumie.
No nie będzie, dziękuję. Też nie było.
No, ale lepsze niż tamto na pewno.
Dobra, ostatnia próba.
Masz ostatnią próbę? Jak zrobisz jeszcze raz tak samo, to ja bym ci mógł nawet zaliczyć w sumie.
Zobacz.
Dobra, chyba odjechałem.
Nie no, na moje było.
<laughs> No właśnie. Tak się odjeżdża triki. Nie odjeżdżajcie trików.
Dokładnie.
Tak, bo to brzydkie.
Dokładnie.
To jest brzydkie, nie zaliczę.
Bez stylu.
To jest stylu. Ja zrobię ze stylem.
Zero punktów stylu za takie odjeżdżanie.
Teraz ja tobie, panda.
No.
Nie znam się, Bri.
<laughs> Ale inwarda.
Spokojnie. Nie. <laughs> Chyba, że chcesz.
Nie, nie chcę. <laughs> Nie zrobiłbym.
To ty spróbuj. Z flatu.
Ja nie boję się. Czy. Bar whipa?
Tak.
O kurde.
Żebyś spróbował.
Dobra. Dobra.
Jak odjedziesz stylowo, jak ja to ci zaliczę. Wiem. Jeszcze jedna próba, by stylowo zrobić. Ah. Dawaj jeszcze raz.
Jeszcze raz?
No, darmową próbę ci dam.
Dobra, dziękuję bardzo.
Ah.
Dobra. Przejdźmy na rampę może.
Za dużo flatu. <laughs>
Tak. Już mam pomysł.
Co?
Tylko nie wiem, czy to będzie teraz aktualnie wykonalne.
Co mam tutaj?
4 whipy przez kąt.
Dobra, lecimy.
Pięknie.
Pięta? Ale ja zrobię tak. Ja ci zadam na rampie. To ty przez kąt masz heel kickless whipa zrobić. On to zrobi, nie słuchajcie go. On jest głupi i zrobi. I miałeś. Spokojnie, ja też jestem głupi. Patrz, spieraj. No mówiłem, że spieraj. No, bo panda jest obolały, no co tam, pięta boli, wszystko go boli pewnie.
Wszystko mnie boli jeszcze teraz. Piłeczki moje.
Chyba nie będzie miał dzieci panda, widzę.
Chyba nie będę miał dzieci <laughs> po tym jednym triku.
No w sumie jak zaadoptujesz, to będziesz miał.
Ale nie swoje.
Jak je wychowasz jak swoje, to będą twoje, proste.
No nie. <laughs> Co to w ogóle za debata na odcinku?
Pomożemy.
O wiem co, ty to lubisz. Half bar whipa.
Dobra, gdzie?
A nie widziałem, jak robiłeś na bank mały.
Dobra. Możliwe, że spieraj.
I no nie wiem, czy zrobi.
To jest bardzo łatwy trik dla mnie.
Ale
A to dosłownie w tym wszędzie zdążyłem zrobić wcześniej.
nie widziałem tego praktycznie, jak w ogóle robi. Więc się okaże teraz. Ajajaj, ślisko.
No.
No ładnie.
No ja znam pandzie. Ja chciałbym zobaczyć go, żeby zrobić na mały bank, myślę. Co byś mógł zrobić?
Znowu na małą bańkę.
Siema. Mati przyszedł na skatepark.
Cześć Mati. Nie odpowiedział mi.
To może... Albo nie, byś zrobił nam whip umbrella na duży bank.
Okej.
Nieźle.
Moja kolej. Co?
Masz nową kierownicę?
Nie.
Nie?
Widzowie, czy to jest nowa kierownica?
Chyba. No.
No tak. Chyba.
Chyba nie jest nowa kierownica.
No raczej nie.
Widzowie pewnie będą niektórzy pamiętać.
A, taka. Ty miałeś kiedyś.
No.
A, to wiem.
Legendarna.
Legendarna, no. Na niej już tyle rzeczy zrobiłem.
No ale tak moja Oxel jest najbardziej legendarna.
No to to jest w ogóle...
Złamałem ją w prawie 4 lata jazdy. Skróciłem i dalej na niej jeżdżę, ale na mini skrócie tylko.
Dokładnie. Dobra, Gacuś. Twoja kolej, żeby zrobić jakiś overhead znowu.
No. Ja myślę, że to...
I ja ci zadaję pod quarterek whip front scoota.
Dobra. No, tak łatwo?
No chyba, że chcesz do whipa.
Nie, no, tak,
Albo do crossfoota.
mogę z crossfoota, jak chcesz mi zadać spróbować.
No dobra, no to crossfoot whip front scoot. I przenosimy się na lokację. Z pierwszej. Mateusz nie dowierza.
Daj trikować.
No, to do najcięższych gleb ochlej brand trzeba wrzucić.
Ja się nawet nie wywaliłem.
Na żarcie. Ja tobie zadam.
Wyjebałem się na kolano.
Może crossfoot inwarda?
Ale gdzie?
Przez kąt.
No dobra, mogę spróbować. Nigdy tego nie zrobiłem.
Powiem wam tak, widzowie, tylko ja tykam triki z crossfootem. No nie prawie nigdy. No i spieraj.
Ale dziwne. Wiecie dlaczego, widzowie? Bo jak się robi inwardy, wypycha się z przedniej nogi
No. No.
do tyłu, a jak ma się crossfoota, to ta przednia noga jest z tyłu. A jak się wypycha z tyłu deck, to on potrafi się zakręcić z whipem, więc jest ciężej i tak goofy a inward jest.
No.
Wychodzi. Ale było. No to Chciałbym zobaczyć u ciebie, Gacek, teraz bar whipa przez kąt. Pięknie, z pierwszej.
To może niech panda teraz zrobi crossfoot umbrella gdzieś. Gdzie byś chciał spróbować?
Gdzie?
Możesz sobie wybrać rampę. Crossfoot umbrella, na duży, pod quarter, skąd gdzie chcesz.
Pod quarter chyba byłoby najlepiej.
Było.
Ale...
No. Tak śmiesznie poleciało.
Dobra. Może jakiś trik przez transfer.
O nie, dobra, co chcesz, żebym zdziałał?
Najpierw zacznijmy przez transfer akurat tutaj chillowo, przez małe bęki.
5 whipów.
Whipa. Samego whipa.
Dobra, na szybko.
Mati, jesteś proszony o przesunięcie swoich 4 liter. Ale prędkość.
To może panda ty zrobisz inwarda przez transfer.
O.
Panie?
Trochę się czuję jak streetowiec na pumpsecie. Taki duży, potężny ogólnie. A robię parkowe
No bo 2 miesiące jeździł na miniskucie, to się nie dziwię.
triki. Kurde, ciężki. Masywny ogólnie.
To podnieś mój set, to on nie będzie jeszcze cięższy od tego.
Ale masz mniejszy. Tylko wystarczy wtedy więcej siły użyć do trików, a tutaj musisz technikę zmienić w ogóle.
No. Dobra, co mam zrobić?
Dobra. To powiesz o kiklesie w małym banku.
Dobra.
Na chillku. Coś mi się wydaje, że ta gra będzie trwała w nieskończoność.
No.
Dopóki sobie nie będziemy zadawać jakichś 3 backflipów do flary. Ja nie umiem tak.
Dono pod quarter.
Dona pod quarter.
Robię przez kąt, robię na duży bank, to pod quarter teraz myślę. Wyżej to masz tak szczerze.
Się boję wyżej.
No i jest dono pod quarter zrobione.
Jest snake'iem. Dobra. To robisz to samo.
Dobra.
Dono. No, prawie z pierwszej. A przez on nie zrobi.
Nie, bo jest rolling, jest fajny jump
No, druga próba.
Ała, trochę w stopę.
Ale zrobiłem heel kicki.
Ulala.
Fajnie mi idzie dono dzisiaj.
Dokładnie. Jaki jest wynik już? 3 do 1?
Nie, czytaj.
2 do 1 chyba.
Tu dono, tam dono, to chyba wszystko.
No.
A ty już chyba wszystko zrobiłeś, no nie?
Nie, bar whipa nie zrobiłem z flatu.
A, no to 2-1 jest. Ja ci zadam.
To gramy w piga, żeby szybciej skończyć może.
A nie kolowo, gram Callin' the Shots przecież, nie?
Bo gramy call, 4 literki.
No.
Skończymy tak? 4 literki? Dobra.
A ja się zadam na płaszczyźnie. Trój. Pan dał mnie tak pół na pół, wam powiem.
No, ja umiem tylko wtedy, kiedy umiem. <laughs> Jak nie umiem, to nie robię.
Niewiele. Dawaj, sketchy.
Sketchy!
Ach. 2-2.
Ja chcę zobaczyć rurkę.
Nie umiem rurki, ale dobra. Może się przełamię, może.
Tylko jeszcze trzeba tylko... Ja mam nasmarowany dek w miarę, a widać rdza na rurce już jest i nie będzie się ślizgało, więc trzeba przejechać moim dekiem.
Dziękuję, misiu.
Rób, nie marudź. No, no! <laughs> Jeszcze jedna.
To jest mój boardslide.
Podobało ci się? Bardzo, nie? Piękne. No było.
<laughs> Boardslide.
Był boardslide, przejechał kawałek. Co prawda może centymetr, 2 centymetry, ale przejechał.
Pół centymetra, ale przejechał.
No, to teraz
To ja ci zadam. Może zrobiłbyś bara do boarda. Skoro już na rurkę podeszliśmy.
bara do borda, dobra.
Ładnie.
Sportowy panda.
Styl.
Się próbuję nowy dek. Ja mam tak krzywy tutaj. Widzowie, zobaczcie. No kółko jest krzywo, nie?
No, to bardzo.
No, już prawie ociera o kandeku.
Co mam zrobić? Jest 2-2.
Oppo Anlesa na mały bęk.
Dobra.
Gacek go w miarę ogarnia, ja kiedyś zrobiłem parę razy, ale już nie umiem. Na chillku. Pięknie było. Manual, ajajaj.
Dobra, ale odjechałem od Panlesa. To ja zadam pandzie barki klasa pod płot. Czy skąd masz straż w sumie?
Ok. Okej, barki.
Też myślałem.
Ja pierdolę. Gacuś, ty mi spróbujesz. O, wiem co. Dwa rewindy przez kąt.
Dobrze.
No, pierwsza próba taka śmieszna.
Whip rewind dwa heele.
Śmieszna, śmieszna próba.
No bardzo.
Seksiak. Jedzie kolejna próba. Myk, myk, myk. Ja bym tego nie robił.
Wiaterek?
Zrozumiałe. Je, 25 minut nagrania już.
No nie. Drugi rewind to jest największy przeciwnik w tym triku.
Ajajaj, 3 literki.
Drugi rewind, ja go źle kopię czasami.
Cy, a, ly.
Cześć, pierwsza przerwa na napicie się wody.
Dobrze.
To jest bardzo ważne. To nie jest moja woda, to jest woda panel, czy to znaczy, że to jest też moja woda. Pamiętajcie, by pić.
Dokładnie. Nawadnianie się. O to w tym chodzi. Zwłaszcza kiedy uprawiacie jakiś sport, cokolwiek.
Z pierwszej.
Pierwsze. No. Dobre nawodnienie to zawsze jest.
Ty też się napij.
Picie wody oddaje. Żadne jakieś energetyki, słodkie napoje, Coca-Cola i tak dalej.
Nie, na energole mogę coś oddać, pamiętasz ostatnio.
Co?
Pamiętasz, jak ostatnio piłeś energole i zrobiłeś tam triki wszystko dość mocne.
Ale to nie były energo, to były szoty.
Dobra, ale miał kofeinę w sobie. Dzisiaj panda pije, teraz Mati. No, on nie ma. On się nie napoi. On czeka na deszcz.
Ja mam. Dobra.
Ja mam, ale no.
I teraz Michael Jordan.
Pan, kto przyjechał?
Jo! Mr. Klapper przyszedł. To ja zadam pandzie. Wolisz tego trika pod quarter czy przez kąt? Czy wolisz wersję ekstremalną na duży?
<laughs>
Nie będą to dwa overheady.
Ale jaki trik.
Gdzie to wolisz? Kąt pod quarter czy wolisz wersję ekstremalną na duży?
Jeżeli to jest ekstremalna na duży, to chyba przez kąt?
Dobra, whip bar whipa masz zrobić. Oto.
Mogę wziąć literkę taką, <laughs> nie próbując tego.
Dobra, jest 3-3.
3-2. 3-2.
Czego nie zrobiłeś?
I baruj fosfatu.
Bar whipa?
I teraz tego nie robię.
O. <laughs> Dobra, ale to 3-3, nie no, 3-2.
To ja ci zadaję coś. O, wiem co.
Co?
Ja to miałeś bardzo blisko dosyć.
Co?
Katowaliśmy to razem przez kąt.
Tak szczerze nie wiem teraz serio, nie wiem, co masz na myśli.
I ja to zrobiłem.
Nie wiem dalej, co to jest.
A ty przestałeś już to katować wtedy. I potem jeszcze zrobiłem to pod quarter.
Coś mi się kojarzy, ale nie wiem, o czym mówisz, bo wiem, że coś katowaliśmy razem, ale...
Próbowaliśmy dwie wersje tego triku. Z whipem na początku i z whipem pod koniec.
A.
Mówię o whip front scoot whipie przez kąt.
Dobra, spróbuję.
Tak jest. Ajajaj.
No prawie, prawie. Nie. Ajajaj.
Cóż, wynik 4-2.
No to 4.
Świetnie się zgrało z Pandą, ale mogłem mu zdać, to mam relay not.
A i tak.
To chyba na tyle z tego Callin' the Shots. 4-2, świetnego. Bało mi się.
Tak jest.
No tyle.
Gratulacje.
No, gratuluję też. To tyle na ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Widzicie 4-2, więc to tyle. I nie zapomnijcie zostawić w komentarzu czegoś. Pa!